Witam. Dosyć długo mi nie było. I to jest oczywiście mówiłem dla widzów z YouTube'a, yy, bo na TikToku się dosyć regularnie udziel- udzielam, że tak powiem. No ale dzisiaj będzie taki dłuższy film. Dzisiaj otwieramy sobie Beyblade Burst Pro Series Evo Elite Champions. Ludzie, jak ja czekałem na ten unboxing, no po prostu i rany. Dobra, nie pierdzielę się. Tutaj już was muszę uprzedzić, że sobie rozciąłem. O, czekajcie, bo jest inaczej. Okej. Czekajcie, bo sobie nie dam rady jedną ręką. Ulala, już tutaj się dzieje. To jest całokształt. Okej, mięsko sobie zostawimy na koniec. Na razie zajmijmy się samą areną. Tutaj jest druga osłona. Okej, widać, że nic nie widać. No są tu naklejki, ale jest też ta badziewna naklejka z zastrzeżeniami, której nikt nie potrzebuje. Ale cytując Tybucha, kto by się tam przejmował oprócz mnie? Okej, myślę, że to się... Tak, to się tak powinno nakładać. Tak, arena wygląda po złożeniu, ale jeszcze nie jest złożona, bo jeszcze klipsów potrzebujemy. Uhuhu. Dobra. Mamy tak. Pierwszy launcher. Jezu, vibe Takary. Dobra, gdzie to wstawić? O Jezu. Jezu, jak to nie chodzi. Okej, drugi launcher. Ten już jest lewoskrętny. I druga linka. Jezu, jeszcze po nie chodzi. Okej. Tutaj mamy papierkologię. Nie wiadomo. A, faktycznie, e, na, nie. Instrukcja z Beyblade Burst Rise, bo to są z G T, tak właściwie. Okej, tutaj jakaś arkusz z, na z naklejkami. I mamy instrukcję overallową. Czekajcie, pozwólcie mi to otworzyć. Tutaj macie kodziki, jakby ktoś sobie chciał zeskanować do aplikacji. Okej, mamy jeszcze klipsy, które sobie za chwilę zamontujemy na arenie.
Taki jeden tak wygląda. Ten drugi inaczej. Tutaj mamy taki jeszcze jeden. Okej, i wreszcie przyszedł czas na mięso. Zacznijmy sobie od tego mniej ciekawego, czyli e, Wizard Fafnira. Okej, tutaj mamy driver. Z tego co pamiętam, to on się nazywał Rice. Następnie mamy disk z frame'em. Tylko pytanie, czy go można było ściągnąć? Chyba nie. No i w końcu mamy sam Blade. Oto proszę nasz Wizard Fafnir. Tutaj możemy sobie to zdjąć. I wtedy odsłania się. Czekajcie. To jest nasz G T Chip Fafnir. E, tutaj jest ta część, ja nie pamiętam jak one się nazywały, ale to dodawało Blade'owi e, wagi. Chyba. No i nasz Blade, czyli Fafnir. W niektórych miejscach jest chyba faktyczna... Tak, to jest guma. Czyli, moi kochani, będzie spin steering. Okej, szybko to sobie zamontujemy. Mam nadzieję, że dobrą stroną. Okej, legendarny moment składania beja. Okej, teraz... Pytanie, czy ja to dobrze robię. Musimy sobie jeszcze to... I to powinno e, free spinować? Widocznie. Okej, tak się prezentuje Wizard Fafnir w całości. Teraz przejdziemy sobie do ciekawszego beja, jakim jest Sword Valtryek, e, czy jakby to powiedział koneser produktów od Takary slash Valkyrie. E, zacznijmy sobie od drivera, czyli to jest Extreme. I, e, i mamy to coś, co powinno zadowolić fanów Metal Sagi, czyli gumowy tip.
E, z jednej strony właśnie powinniśmy się cieszyć, że jest gumowy tip, a z drugiej powinniśmy się cieszyć, że ta część jest, e, bo ona jest strasznie droga, nieważne czy mówimy o wersji Takara czy Hasbro. A jak już się znajdzie, to jest... E, Jezu, znaczy nie droga, tylko jest rzadka. E, a jak już się znajdzie, e, to jest przeważnie w cenie całego tego zestawu, czyli chyba wiadomo, co się bardziej opłaca. Następnie mamy disk, oczywiście metalowy. Tutaj też jest frame. Taki niebieski. Kurde, ale jak to ma faktyczny metal, to tak trochę waży. I mamy w końcu Slash Valkyrie. E, Pamiętajcie, że to jeszcze nie jest finalny koniec, bo będziemy jeszcze naklejać naklejki. Jak widzicie, tutaj możemy sobie odpiąć. Znaczy lepiej to idzie niż... I znowu ta część do Blade'u. Metalowa również. No i sam Blade, Slash, czy jak to woli Sword w wersji Hasbro. I po złożeniu prezentuje się to tak. Ok, teraz go sobie złożymy. Jeszcze driver. Czekajcie. No i tak prezentuje się dysk po złożeniu. Sorki za cięcie, bo miałem problem z złożeniem tego drivera. Mm. Ha, patrzcie, stanął. Okej, teraz sobie to wszystko zmontujemy, bo pewnie chcecie zobaczyć, jak to będzie śmigać. Tutaj, jak widzicie, na tej wystającej części trzeba sobie zamontować te zabezpieczenie. Teraz wszystko się utrzyma. Tak prezentuje się arena już po złożeniu. No. Tak się dyski kręcą na arenie. Jak coś, to już jest nagrywane następnego dnia, bo już było po dwudziestej drugiej i nie chciało mi się nagrywać. A tak oto kręci się nasz Wizard. Teraz zobaczycie walkę obu dysków. Oj, coś nie wyszło. Teraz zobaczycie walkę obu dysków.
Uuu, Wizard Fafnir wygrał niewielką różnicą. I to już by było na tyle. Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie komentarz dla, dla zasięgów. I jak chcecie więcej takich filmów, to zasubujcie, zaobserwujcie, zależnie gdzie to oglądacie. No i widzimy się już niebawem. Na razie.